Dzień dobry, Julia Przeździęk, ze mną Scarface po wczorajszym starciu z Amadeuszem Ferrarim. Paweł, wiem, że zrobiłeś wczoraj jeden wywiad. Wiem, że też nie byłeś w stanie, nie jesteś w stanie w ogóle chodzić. Jakbyś mógł powiedzieć widzom do kamery, co tutaj się stało?
No kurde, przy tym pierwszym low kicku wewnętrznym, co go tam kopnąłem, połamała mi się noga tam, to co miałem złamanie przed walki z Tarzanem. No, miałem nogę do operacji, wyszedłem tak do walki. No i pierwsze pokopnięcie, no i poszła, nie? Już chodzenie nie było takie same.
Jak wiemy, to i ty, i Amadeusz weszliście do walki z kontuzją. Ty wiedziałeś o kontuzji Amadeusza, bo widziałam, że próbowałeś go na początku zaatakować w tą nogę. Raz się tobie chyba udało trafić. Czy taki właśnie był game plan, żeby go tam pokopać w tą nogę i żeby jak najszybciej padł? Czy jak sobie to wyobrażałeś?
Nie, on miał palca złamanego u stopy, to nie, on nie miał nogi, on miał palec.
Tak, ale widziałeś, jak go kopnąłeś, to że on zaczął od razu kuleć? Czy nie zwróciłeś na to uwagi?
Ale nie zwróciłem, bo ja zacząłem kuleć <laughs> też właśnie i skupiłem się na tym, że poczułem gwoździe w swojej nodze. No i tyle, no.
Weszli do walki no limit i obydwoje skończyli kulawi. Jak sobie to wyobrażałeś to starcie?
Tak jak szło. Tak jak szło sobie wyobrażałem, robiłem to, co narożnik mi kazał. No kurde, dałem się zaskoczyć, w tych butach był szybszy, nie? Był szybszy, przyczepność jest całkiem inna, dlatego no musiałem podpisać oświadczenie sędziemu, że zdaję sobie sprawę z tego, że on będzie w butach szybszy.
Co tobą kierowało, podpisując to oświadczenie?
<laughs> Pieniądze zapłacili mi, nie? Nie chciał wyjść bez tego. Powiedział, że nie wyjdzie.
Czyli Amadeusza warunkiem...
Ja powiedziałem, że też nie, ja powiedziałem, że też nie. I to nie pieniądze. Organizatorzy przyszli do mnie do szatni i poprosili mnie po prostu jak faceta, żebym się zgodził na to, bo on powiedzieli, że on nie zgodzi się i nie wyjdzie. I ja mówię, dobra, chuj, wyjebane mam i tak chcę go rozjebać.
Czyli buty były warunkiem. Myślisz, że to był taki może trik ze strony trenera Oknińskiego?
No, gdyby nie był, kurde, wiedzieli o tym wcześniej, mogliśmy się umówić, ja też mogłem mieć buty, nie, ja nie miałem butów ze sobą i no co, no zrobili mnie, udało się.
Amadeusz mi wspomniał w wywiadzie, że jak usłyszał, że to Adrian Polak pomógł mu wygrane. Jak usłyszał, jak Adrian krzyczał z twojego narożnika minuta, to Amadeusz stwierdził, dobra, minuta i dał sobie minutę, żeby właśnie ciebie znokautować.
Nie wiem, czy Adrian mu pomógł. Szczęście mu pomogło, przecież zamknięte oczy miał, nawet nie wiedział, że mnie trafił.
Właśnie,
<laughs> Mordo, miałeś farta, nie da się ukryć, nie? Ale gratuluję.
ty po walce w ogóle nie zdawałeś sobie sprawy z tego, że zostałeś znokautowany i że już jest koniec walki, prawda?
Odcięło mnie, teraz mnie odcięło. Z Tarzanem się obsunąłem i byłem świadomy, ale tu na chwilę mnie odcięło faktycznie. Trafił mnie, kurde, mocno, dobrze mnie trafił.
Co jesteś w stanie wyciągnąć ze swoich dwóch ostatnich walk, które miały podobne zakończenie?
Co?
Szczerze, kurde, no tutaj mam sobie do zarzucenia mniej niż w tej pierwszej walce, bo robiłem to, co mi narożnik kazał, pomimo tego, że tam kibice już tam piszczeli, że niby się nie bijemy, no ale no taki był game plan mój od początku i mówiłem to na wywiadach wcześniej, że ja będę czekał, ja chcę się teraz pobić normalnie i poboksować, a nie będę się rzucał jak wariat, nie? Więc no wyczekiwałem, miałem go czytać. Pierwszą akcję przepuściłem, dobrze poszło. Kurde, teraz tą walkę pamiętam w ogóle. Nie oglądałem do teraz powtórki, oglądałem tylko powtórkę nokautu, nie? <laughs> Samego nokautu. Walki całej nie oglądałem do teraz. A pamiętam ją, kurde, o dziwo, nie? Tamtej nie pamiętam, bo kurde, ze spokojem, teraz strasznie spokojnie do tego podszedłem i kurde, wszystko pamiętam, no. Wszystko pamiętam, nawet co gadaliśmy, co gadał do mnie narożnik z tyłu, jak sędzia przerwał, no i potem jak ten sędzia przerwał, zgubiłem fokus, nie? Zgubiłem fokus, wleciał we mnie i mnie trafił, nie?
Jeżeli chodzi o twój stan psychiczny, twoja głowa teraz lepiej pracuje niż przy pierwszej walce z Tarzanem?
Nie no, szczerze powiem, zadowolony jestem z tego, jak pracowałem w oktagonie. Mogłem wywrzeć trochę większą na nim presję, aczkolwiek no, taki był plan. Czytać go na początku w pierwszej rundzie, a potem dopiero atakować. No kurde, ruszył, trafił, miał szczęście, nie? Nie spodziewałem się takiej, kurde, różnicy dynamiki w butach a bez, nie? Wiesz, no mokra stopa spocona na macie troszkę inaczej chodzi niż but przyczepny, nie? No i sędzia mnie przed tym przestrzegał, żebym się nie godził na to i sędzia nie chciał tej walki w ogóle poprowadzić w ten sposób. No ale organizatorzy przyszli, powiedzieli, no, że on jest jaki jest. No i tylko we mnie, czy ta walka się odbędzie, nie? Ja mówię, no co ma się nie odbyć walka, no idziemy się napierdalać, nie? <laughs>
Obydwoje przed sobą uciekaliście na samym początku, w sumie przez praktycznie całą walkę, aż w końcu sędzia do was podszedł i ty tam powiedziałeś, że on przed tobą nie ucieka. Pamiętasz to?
Że ja nie uciekam.
I że on też nie ucieka. Tak jak, no?
Tak? Nie pamiętam, żeby powiedział tak, no nie wiem, nie wiem.
Więc nie uciekaliście, no ale walka chyba nikt w ogóle się nie spodziewał, że skończy się tak szybko. Jeszcze w ogóle no bez zasad, nie? Więc to już...
Nie no, ale kurde, <laughs> miałem ręce wysoko, oglądałem tą powtórkę, no wsadził mi takiego kurwa frajera pod pachą, <laughs> że kurwa gnoju ty, <laughs> takiego mi kurde wsadził. No, z zamkniętymi oczami kurwa, szapoba za to, no normalnie zatkało kakao, no. Jebany zamknął oczy kurwa i mnie trafił.
Powiedziałeś szapoba, to znaczy, że byłbyś w stanie podać Amadeuszowi rękę?
Nie, rozjebie go pierw. I tak mu nie podam ręki.
A co czułeś, gdy to jego ręka zawędrowała ku górze i Amadeusz powiedział, że tak naprawdę nigdy z tobą nie porozmawiał i liczył na to, że coś tam powiesz w tym oktagonie, a ty za wiele, no, nie powiedziałeś.
A czy wy chcecie kończyć ten konflikt?
<laughs> Ja go skończę dopiero jak urwę mu głowę. To, że mnie trafił szczęściem, nie...
Amadeusz to jest taka postać dość barwna, jeżeli chodzi o freak fight i ten cały świat show biznesu, która lubi otoczkę wokół siebie. I teraz pytanie, czy ty jesteś osobą, która chce skraść mu to show i stać się taką podwojoną wersją Amadeusza, jeżeli chodzi o właśnie zachowanie, czy jak to widzisz?
Nie no, ja przecież nie zachowuję się jak on, nie? Krzyczę też jak on <laughs> trochę, ale ogólnie troszkę inny mam.
Chodzi mi o show, nie?
Nie no, troszkę... Nie no, oboje jesteśmy barwnymi postaciami, tego się nie da ukryć. Oboje robimy wyświetlenia, tego też się nie da ukryć. Ale jemu skraść nic nie chcę, nie? To ja po prostu jestem, nie? I tyle. A przyjdę po niego i tam.
Teraz masz kontuzję, złamana noga, jedziesz samochodem, który nie jest, no właśnie, który przetrwał starcie z tirem, ty przetrwałeś starcie z Amadeuszem.
Przetrwał starcie z tirem.
Co dalej z twoją postacią?
Moja postać jedzie teraz do szpitala z nogą, zakłada gips.
Dlaczego ta postać nie założyła tego gipsu od razu po walce?
Bo postać nie chciało się siedzieć w szpitalu w Gliwicach jakimś dziwnym, tylko pojedzie teraz do prywatnego szpitala w Gdańsku, gdzie jest jego kolega lekarzem, ortopedą i założy mu gips, tak wiesz, no fajnie. Dlatego. I no poza tym, no kurde, <laughs> jechałem już z tą pękniętą nogą tam, więc mogę jechałem z pękniętą, więc mogę wrócić z połamaną.
Dużej różnicy, że tak powiem, faktycznie już nie ma. Czy ty masz w głowie, na kogo się będziesz szykował następnego?
Nie wiem, mam już kogoś na 10 grudnia na High League. Włodarze mi już powiedzieli, pytali się mnie, czy noga będzie gotowa. Noga będzie gotowa, za 2 tygodnie będzie zdrowa. Już.
Za 2 tygodnie już nie będzie złamana.
No nie będzie, będzie zagojona, bo rozmawiałem z ortopedą przed... No mieli mi zrobić zabieg, no i miałem mieć usztywnioną, no właśnie na 2 tygodnie i wszystko byłoby okej, ale no nie zrobiłem tego, bo byłem w trakcie przygotowań. No teraz sobie akurat dam 2 tygodnie przerwy, w 2 tygodnie noga się zagoi, będziemy mieli początek października, no i akurat będę miał 2 miesiące na to, żeby zrobić gaz, nie?
Wspomniałeś na pierwszej walce, że gdy widziałeś Amadeusza i Zusię, no to nie ukrywałeś, że emocje tobą targały. Jak było wczoraj, bo jak widzieliśmy, no Zusia też się pojawiła.
Chłodna głowa. Chłodna głowa nie ruszyła mnie tym razem i to jest właśnie to, nie? No miał farta skurwiel, miał farta kici w oko za tego farta gnoju bydlaku, <laughs> ale miał farta i no ale ja jestem zadowolony z siebie właśnie, że nie dałem się podpalić tym jego prowokacjom, nie zagrałem w jego grę. Dałem się zrobić chuja z tymi butami i tyle. Ale zapłacili mi za to i to. <laughs>
Jakbyś mógł teraz, z perspektywy tego, no nawet nie czasu, bo to minęło kilkanaście godzin, cofnąłbyś czas i nie zgodził się na te buty? Czy też byś chciał założyć buty?
Nie miałem możliwości założenia butów, nie zgodziłem się na te buty za pieniądze. Powiedziałem, że kim w tyłek i nara. No i włodarze przyszli i poprosili mnie po prostu, że on się nie zgodził i że walki nie będzie i że no i tyle, nie?
No jako chcący się bić, mówię, no to trudno, nie? Idę bez butów.
Odchodząc drugi raz, zgodziłbyś się na buty, czy nie? Krótka odpowiedź.
Jeszcze raz?
Czy drugi raz, jakby teraz miał dzisiaj dojść do walki, wiedziałbyś, jak to wygląda, zgodziłbyś się na te buty, czy jednak nie?
Nie.
Nie zgodziłbyś.
Nie zgodziłbym się za żadne pieniądze teraz niespodziewanie. Biłem się w butach nieraz. Jak ktoś też miał buty bokserskie, jak się biliśmy. I to właśnie, no, ale nigdy się nie biłem tak właśnie, że ja nie miałem, ktoś miał buty, a ja nie poczułem tej różnicy. I pierwszy raz poczułem ją przed kamerami. Nieciekawa sprawa. Jest różnica dynamiki i szybkości. Bo, no kurde, no mata jest śliska, stopy są śliskie, a w butach jednak masz przyczepność, no.
Jaka była reakcja twoich obserwatorów na werdykt?
To kurde, no płakali, przykro mi z tego powodu, bo bardzo mam fajnych ludzi, bardzo w porządku ludzie mnie obserwują i... No i kurde, przykro mi, bo dostaję od groma wiadomości. No i z tego powodu właśnie jest mi przykro, nie? Że zawiodłem takich fajnych ludzi, którzy naprawdę są za mną, nie?
Ja tobie życzę zdrowia, myślę, że widzowie też. I mamy nadzieję, że widzimy się w grudniu. Będziesz w pełni zwarty i gotowy na swojego kolejnego rywala.
Rywal w grudniu, no a potem Ferrari. <laughs>
Myślisz, że Amadeusz by się jeszcze zgodził na walkę?
Myślę, że się zgodzi. Myślę, że się zgodzi, bo takich pieniędzy i takich wyświetleń to z nikim innym nie zrobił, nie? <laughs> A nie oszukujmy się, Amadi lubi pieniążki.
Jak chyba każdy, jak chyba każdy.
Jak każdy, tak, jak każdy. W sumie też nie spotkałem stówy, której bym nie lubiał. A człowieka nie jednego. <laughs> A stówę każdą lubię. <laughs>
Amadeusz też wspomniał, że nie wybaczy tobie tego, że nie potrafisz przeprosić. Czy przeprosiłeś za jego mamę, a nie przeprosiłeś za mamę jego córki.
Ja widzisz, on wymyśla jakieś bzdury z tą mamą jego córki. Nigdy dziewczyny nie obraziłem, kurde. No wymyślał, że kiedyś to mówiłem, to, że szedł tam i nie wiedziałem nawet z kimś, powiedziałem, że szedł tam z jakąś kurewką czy coś, a nie wiedziałem, że to była ona. A tak jak mówiłem, do tej dziewczyny nigdy nic nie miałem, jest normalną, fajną dziewczyną i jedynym jej problemem to jest to, że była z nim. <laughs> Więc nie.
Ile kilometrów dzisiaj pokonasz?
550.
Ze złamaną nogą to był Paweł Scarface Bomba. Dziękuję tobie bardzo i życzę szerokiej drogi do domu.